Mamo, w końcu powiesz nam, po co się tak szykujecie, bierzecie wszystko? No właśnie, ja tego akwarium już nie wyłączyłam. Zobaczycie. Leć po dziecko małe. Kogo telefon? Nie wiem, może być zielony. Mój jest telefon? Ja nawet nie mam. Ile ja w ogóle mam lat? Za niedługo kończysz chyba 5. No to za niedługo kończę chyba 5. Dobra. Uspokoić się, ja lecę po dziecko. Dobra. Aha, spakować się jeszcze trzeba. Dobra, to jeszcze. To. Ile my mamy w ogóle kart tych pieniądze? Boże, ile walizek mamy? No to w to spakuję dzieci. Boże, ile one tego mają. No sobie. Jeszcze musimy gdzieś ten... Nie no, weźmiemy w sumie ten... Weźmiemy psy. Boże, chyba się nie załatwimy tak. Będziemy musieli jeszcze przyjeżdżać tutaj po rzeczy. Na stówę. Na przykład po zwierzęta będziemy musieli tu przyjeżdżać. Jeszcze będziemy musieli ten dom sprzedać. O Boże, co będzie z jej domkiem na lalki? No zobaczmy jeszcze. Tam jest w sumie już wszystko przygotowane. Jej pokój. A tam to się stawi gdzieś w kąt ten domek na lalki będzie. Może czemu ona wszystko drukowała stąd?
Co niedługo o tym muszę z nią pogadać normalnie, że się nie tyka mojego komputera. Dobra, co jeszcze to kupę? To trzeba w ręce brać. To... Czemu oni mają tak dużo tych okularów? Boże, po co im jedną zostawię dla dzieci, które będą w tym domu mieszkać? Co? Dobra, zabawka Leny. Jeszcze Leny. Ciuchy też Leny. To Leny. Dalej Leny. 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 O, i tyle można zmieścić. No, tak i... Oj. Dobra. No to co ty się tak ustrasz? Gdzieś idziemy. To ci pomogę w takim razie. Wołam jeszcze inne dziewczyny. Dobra. Jesteśmy. A i moja ta kredka ci zabrała ten. Co? Gdzieś idziemy. Zabieramy przy tym zwierzęta? Dobra. To tutaj spakuję różne rzeczy. Tego psa trzeba na ręce wziąć. No i mój piesku, chodź tu. Nie, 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 nie. Nie żrij mnie. To... Boże, to nie, to co? To zdejmij to. Dobra, jeszcze te rzeczy za kompem. Dobra, dziadkowie zaraz przyjadą. Po co? Bo muszą nam pomóc w tych rzeczach wszystkich.
Tu są. Dobra. No chyba mam zapełnione już wszystkie ręce. Bo daj to. Tak? No chyba, że... No, jak też masz własną żonę? No zwyczajnie. No właśnie, tata. Jak możesz. Masz cię. Dzięki, hot dog. Chodź, psie parówka. Pies parówka. No, pies parówka. Pies parówka. No i widzę, że masz dziecko w ręce. No, bo musiałem trzymać. Ha. Dobra. Tego nie rozumiem, że musiałeś trzymać, ale okej. To niepotrzebnie przyjechała taka zgraja. My chcemy was pożegnać. Smutno nam będzie, że odjedziecie z tego miasta. Co? Co? No, sorry, pomyliłam się. Chcemy wam pomóc po prostu w tym wszystkim. Co? Przecież wy do innego miasta będziecie mieszkać. Będziemy za wami tęsknić. Jak to jest możliwe? Będę miała nowy dom? Mhm. Dobra, chodźmy na dół. Nie mogę się ruszyć. O. Sprawka jeszcze. Dobra, jesteśmy na trzecim piętrze. Pieski. Mhm. Uważajcie, żeby was nie ugryzły. Mhm.
To są walizki gościnne, dobra. Jak to gościnne, to są nasze walizki. No, zostawmy je. Po co wam tyle walizek? Nie wiem, ale na pewno po coś. A to co to za pierścionek? Od tego byłego dostałam i dalej go trzymam. Wyrzuć. Ale jak na przykład chciałby do mnie powrócić, no tam to trzymaj. Jak chce, to niech trzyma. Jak nie chce, to wyrzuci. Zobaczymy po pewnym czasie. Ten pies też jest od byłego. Czemu to wszystko, kobieta, masz od byłego? Nie wiem. Kwiatek też jest od byłego. Aha, co jeszcze jest od byłego? Ten cały pokój. To chyba śnisz. Ten chyba też jest od byłego. Takiej brzydoty to ja bym nawet nie wrócił. Boże. Ja go zamorduję. Kogo? Aha. Mikołaja. Tak. Dobra. Aha. To kto chce brać? Ty bierz, ty to bierz i kto chce krzesło brać? I ja nie dam rady już trzymać krzesła. Ja dam radę. Nie dam rady. Dobra, to ja będę ci świecące coś trzymać. Dobra, teraz na dół.
Może zaczniesz się z nowymi chłopakami spotykać i wreszcie będziesz miała tego jedynego. Ja nigdy nie będę miała tego jedynego. No właśnie widać. Te kobiety przeżywają te zerwanie. No. Sam przeżywasz, jakby ta Julka z tobą zerwała. Jaka Julka? Porozmawiamy w domu. Okej, ty jeszcze zwierzaczki. No, zwierzaczki. Jakieś zwierzaczki. Zamknij się. Brak to będzie trzymał. Ja będę trzymał. Mam akurat wolną jedną rękę. W kosmetykach nie da się. O, ja mogę trzymać. Wszyscy mają zapełnione ręce. Czyli nikt nie weźmie syropku. O, i tak będziemy musieli się wracać tutaj po inne rzeczy. No to co, idziemy do tego nowego domu. Dobra. Prawie zemdlałam z tego siedzenia. Otwierajcie już, już ja chcę zobaczyć mój nowy pokój. No ale ja też chcę zobaczyć mój nowy pokój. Dobra, szykujcie się, bo ja otwieram. Odsuńcie się. O ja, co tu jest? Kuchnia, wow. Ej, wow. Ej, normalnie, wow, ale kibel. Pokój rodziców. Chcę zobaczyć mój pokój, ja. Moje ciuchy. Chcę zobaczyć. Wow, a co tu tutaj jest? Jeszcze pracujemy nad tym i zobaczymy, co tu będzie. O ja pier...